Z okazji Świąt Narodzenia Pańskiego.
Nasza wspólnota życzy Wam przede wszystkim tego, abyście nowonarodzonego Chrystusa zaprosili do Waszego żłóbka, który znajduje się tutaj.
Życzę Wam wszystkim, abyście Go ugościli i zatrzymali przy sobie.
Aby goszczący Chrystus wprowadził pokój do waszych domów i rodzin.
Święta Bożego Narodzenia to niezwykły czas.
Celebrując narodzenie naszego Zbawiciela.
Sami przeżywamy duchowe odrodzenie.
Śpiewając kolędy i dzieląc się opłatkiem, zapominamy o wszystkich waśniach i sporach.
Te radosne dni spędzamy w gronie najbliższych.
W nowym roku życzymy Wam bezwarunkowych duchowych decyzji.
Na wzór Maryi oczywiście. Zdrowia,
szczęścia,
pomyślności,
błogosławieństwa Bożego.
BŁOGOSŁAWIONYCH ŚWIĄT Bożego Narodzenia.
Szczęść Boże!
I akcja.
Piszczy jeszcze i zaczynaj.
Mam patrzeć w kamerę?
Tak.
Patrzeć na
Dawaj. Szybko, nie ma czasu.
W roku życzymy Wam bezwarunkowych decyzji. W nowym roku życzę wam decyzji.
Świeci mi tu!
No właśnie o to chodzi. Już?
Dobra, możesz mówić. Czekaj, ja tak będę.
Chyba nie, czy Jo?
Jak chcesz, to możesz mówić. Mhm.
Jak? Jeszcze
Błogosławionych Świąt Narodzenia Pańskiego.
Błogosławionych Świąt Narodzenia Pańskiego.
Jeszcze raz, uśmiechem.
Nie, to jest kompletne.
Nie tylko w waszych domach, ale również w każdej waszej księgarni, w lodówce, w miejscach pracy, w szkołach, czy nawet w domach.